Witam wszystkich bardzo gorąco w kolejnym odcinku z Hearthstone'a. Dzisiaj znowu gramy z Snaxem. Ze Snaxem. I będziemy dzisiaj się oczywiście bawili w pojedynki. Bo co? Bo tak, bo mnie stać i bo mogę i Snax chce i tutaj co mogę jeszcze powiedzieć. Ja zagram paladynem. Tak sobie wymyśliłem. Zagram sobie paladynem. A jako że jestem takim mistrzem paladyńskim.
Uter!
O kurde. <laughs> To będzie śmieszne.
Uter! Będę walczyć z honorem.
Moi drodzy, dwóch paladynów.
Sprawiedliwość żąda pomsty.
To będzie After Vilev. Czuję, że to będzie... No musimy tak. Dobra, zobaczymy. To będzie śmieszne. O. To będzie zabawa.
Dobrze cię widzieć.
1 na 1 walka paladyna.
Dobrze cię widzieć.
Dobra, wyrzućmy tą broń. Ona mnie denerwuje. Ona mnie denerwuje tak bardzo. Zróbmy tak.
Czekam na rozkaz.
Muszę... O kurde, jaka talia. Patrzcie, baśniowy smok. Całkiem spoko. Ja może zacznę od tego, że walnę mieczyk w następnej i zobaczymy, czy on go będzie mi chciał ściągnąć.
Czekam na rozkaz.
Jeśli tak, to... Dobra, okej. To się cieszę, że zostanie mi mieczyk. Dobra.
Sprawiedliwość.
Zrobimy tak. No i gramy. Jaki to jest deck paladyna? Nie wiem. Ja po prostu tak sobie według tego, jak ja lubię grać, tak sobie zrobiłem. Tak sobie wymyśliłem.
Czekam na rozkaz.
Dobra, nie możemy dopuścić do tego, żeby tutaj mi się takie rzeczy działy. Nie mogę dopuścić do sytuacji, w której on mi tutaj kwatermistrza wysnuje. No ja muszę tak zrobić, naprawdę. To... Kurde. Wiem, że nie powinienem. Wiem, że nie powinienem konsekracji używać już teraz, ale... Jak mi on zrobi kwatermistrza, to naprawdę, to będzie za duża strata. To będzie za duża strata. Okej. Teraz myślę, że będzie spoko.
Chroń mnie światłość.
Rzucamy sobie buffa. Bufujemy drugiego.
Czekam na rozkaz. Nie na mojej warcie.
I sobie tak zrobimy. Dobra. I moim zdaniem jest całkiem spoko, bo tak, konsekracja ich nie zabija. Musi dwa razy uderzyć w nich. O, na smoki gra. Wariat jeden. Dobra. Na smoki gra wariat jeden. Czy to jest okrzyk bojowy? Tak. Czyli on da nam smoka. Dobra, spróbujmy, kochani moi, zrobić... Moglibyśmy zrobić tak. Możemy sobie go uderzyć. I co?
Pozwól mi się zastanowić.
I tyle. I tam wyczyścić stół. Moglibyśmy też spróbować mechano wzmacniano.
Ale boskie tarcze już mamy, to chyba że jeśli jest boska tarcza, to on nałoży furię wichru i prowokację, tak sobie myślę. Nie, jednak ściągnijmy mu go. Jednak mu go ściągnę. Bo mechano wzmacniano taki sobie. Dobra, jedziemy.
Do walki się śpieszyć.
Okej.
Ruszam do.
Atakujemy. No i rzucimy, no co zrobimy? No co zrobimy, jak nie zrobimy?
Czekam na rozkaz. Gotowe.
Bum. Tak to wygląda, moi kochani. Lecimy dalej. Rozwalimy troszkę mapę. No. Troszkę tutaj te jajuszka rozwalimy. Coś. O, wyleciał z nich łeb. Okej, będzie konsekracja. Czyli dobra, mamy po jednej konsekracji mniej. W tej sytuacji mamy po jednej konsekracji mniej.
Czekam na rozkaz.
Dobieraj tak długo, aż będziesz miał ile przeciwnik. No to raczej słaby interes w tym momencie.
Czekam na rozkaz.
No i tak nie za bardzo, wiadomo, nikt nie chce się wychylać za bardzo. Nikt nie chce tutaj robić jakichś głupich zagrań. Coś tam będzie, o właśnie.
Śnie, a cały świat drży w posadach.
No i w tym momencie powiem wam, że mnie zdenerwował ziomek. Bo ja kiedyś grałem na Iserę i było fajnie. Mogę ją wyciszyć, mogę ją usunąć. <laughs> Chyba ją wyciszę. Kurde. Jestem w dupce troszkę. Jestem troszkę w dupce.
Pozwól mi się zastanowić.
Nie chcę tego robić. Naprawdę tego nie chcę robić, ale chyba muszę. Muszę equality. Znaczy mogę go wyciszyć, ale on mi ma 14, 4 na 12 stronnika. 4 na 12 stronnika. O matko, to są ciężkie wybory.
Się śpieszyć.
Bo... Nie no dobra, zróbmy tak.
Czekam na rozkaz.
Zróbmy tak. Będzie buff. Będzie srebrytowy. Dobra, srebrytowy pójdzie i jeszcze potrzebuję trochę. Tak się gra z Iserą, moi drodzy. Tak się gra z Iserą. Niestety.
What? No! Już myślałem, już myślałem. Już myślałem, że nie trafi. Oh my god. Już myślałem, że nie trafi po prostu. Zawału bym dostał.
Władam mocą czarnoskrzydłego.
On ma talię na smoki. Kurde. Ładnie. GG.
Dobre zagranie.
Kolejna wygrana dla Snaxa. Także no, pozostaje mi teraz zabawa. Dobra. Ale ja wam powiem jedno, moi kochani. Dawaj ostatni. Dawaj ostatni, dobra. Moi drodzy, ja muszę go pojechać. Ja muszę go pojechać teraz. Nie powiem, co wybieram, a on wycofuje. Sekunda, dobra. To zaraz będzie chciał. GG, to było GG, kurde, ale dostałem. Dobre karty ma. To jest nauczka dla mnie. Powinienem się bardziej zainteresować nowymi taliami. Mam stare talie. Okej. <laughs> Moi drodzy, ja myślę, że to będzie dobry wybór. Ja myślę, że to będzie dobry wybór. Spróbujmy.
Rexar kontra Lelia!
No nie wierzę w to, nie wierzę. <laughs> Nie wierzę w to, no.
Niech rozpoczną się łowy.
<laughs> Kto szybszy? Właśnie, to będzie ciekawe. To będzie kuźwa ciekawe teraz. <laughs> To będzie pojedynek. Pojedynek raków. Pojedynek raków, moi drodzy.
Czuję krew.
Moi drodzy, będzie pojedynek rak kontra rak. To jest ewidentne. To jest... To będą raki, to będą raki, to jest 100% pewność. Dobra. Co my robimy? Zadajemy mu bam.
Chodź tu i walcz, robaku!
Tak myślę.
Pierwszy poluje samotnie.
Gotowe.
Pojedynek wylewów, raków, wszystkiego po kolei. Moi drodzy, jeśli on rzuci na przykład teraz pułapkę wybuchową, to ja będę płakał, ale nie, nie będę jeszcze płakał, zaraz będę płakał.
Niestety. I dobrze. Dobra. Brakuje nam trochę. Musimy iść na twarz, moi drodzy. Musimy iść na twarz, ale nożownik, jeśli jest na stole, to jest niedobrze. Rzućmy w ten sposób, moi drodzy. W ten sposób rzućmy. Nie, ja muszę zostać. Czekajcie, bo on też ma raka, tak? On też gra rakiem. No to dobra, to też zrobimy tak. Zobaczmy to. Okej. Okej. Glewiozuka, całkiem dobrze.
Już ja im pokażę.
Moi kochani. Brakuje nam jeszcze coś. Dobra, teraz jest pytanie, co robimy? Bo możemy rzucić Coco Jumbo.
Do mnie!
Gotowe.
I żeśmy rzucili Coco Jumbo. Dobra, niech tak zostanie. Niech tak zostanie. Zobaczymy, czy straduje.
Chodź tu i walcz, robaku!
Tak, on to traduje wszystko, kurde. No i tam jest oczywiście wybuchowa pułapka, moi drodzy. O, bardzo mi źle z tym, bardzo mi źle z tym. Wybuchowa pułapka. No to jak tam jest wybuchowa pułapka, to nie mogę sobie pozwolić na takie zagrania, no. Moi kochani, to tak nie może być. Fucking shit. Fucking shit.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
Gotowe.
Tak sobie to zrobiłem. Zobaczymy. O no! To jest talia po wylewie, moi drodzy. To jest talia po wylewie. Tak się nie robi. Tak się nie robi.
Łap!
Mam za mało many.
Gotowe.
Ej, ludzie, ja zabraniam, kurde. Co on ma za talię? To nie może tak być. Dobra, Orli róg. No nie! Nie! Po prostu nie wytrzymam z tym rakiem. Ach.
<laughs> Niestety, moi drodzy, no. Nie udało się. Nie udało się tym razem. Fuck. Co tu się stało? Co tu miało miejsce? Ja nie wiem. To było złe. Dobra, zagramy randoma. Czekajcie, ty, weź. Dobra. Wiem, co. Stwórz random talię jak ostatnio. Komputer nam wybierze karty. Dobra. Uwaga, robimy random talię, moi drodzy, na koniec. Robimy tak. Nie wiem kim. Szamanem? Może szamanem, albo druidem zrobimy. Druidem? Czy druid? No, okej, dobra, to ja sobie wybiorę druida. I sobie zrobimy tak, randomowe karty, czyli klikamy OK. Komputer nam dobiera randomowe karty. O matko, raz. Dobra, zobaczmy to. I lecimy z tym. I lecimy z tym. Ale głupio, ale głupio ktoś by powiedział. No ale w tym właśnie tkwi zabawa, tak? Że w sumie to będzie taka niespodzianka, sami nie wiemy, co to za talie będą. Aha, on jeszcze się przygotowuje. To będzie niesamowita podróż. Po kartach. Będziemy musieli się tutaj dowiadywać na bieżąco, które to karty czekają na nas. Dobra, druid. Lecimy, moi drodzy. Ja się tak napiję teraz wody, bo czuję, że będzie zawzięta walka. No, to lecimy. No nie wierzę! <laughs> No nie, no drugi raz to samo, moi drodzy.
Chronić dzikie ostępy.
A czy nie było to drugi raz albo...
Natura powstanie przeciw tobie.
No nie wiem już. Patrzcie, jakie karty mam, moi drodzy, na start. Wywalamy te wszystkie karty. Wow. Nie wierzę w to. <laughs> No sprawdźmy, sprawdźmy.
To będzie nasza słodka tajemnica.
Dokładnie, powierniczka tajemnic, moi drodzy. Jak myślicie, czy on mnie strajduje? Czy on mnie strajduje, czy mnie nie strajduje?
Strajduję. Dobra. Lecimy dalej, patrzcie, kurde, ale mamy koksów. Dajemy +1 do zdrowia, czy on może mnie zaatakować? Myślę, że nie, możemy dodać do ataku. Damy sobie do ataku. Bo tak, nie zabije mnie z mocy tego, z wrata... <laughs> Kurczak!
Dobre zagranie. Składam ci podziękowania.
<laughs> Kurczak, kurczak, kurczak. Kurczak, moi drodzy, to był kurczak, dokładnie tak. Aha, co my robimy? No nic, możemy go stradować, bo on trójkę wyrzucił. Możemy go nie, czekajcie, czy ja chcę go tradować? Nie wiem.
Zastanawiam się.
Kurczak, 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 kurczak. Moi drodzy, moi drodzy. Aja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 j.
Za dziki ostęp.
Dobra, zróbmy tak. Chicken na mordę. O!
Węże. To muszą być węże.
Moi kochani, Snake'a dostał.
Dobre zagranie.
Moi drodzy, dostał Snake'a. No i teraz jest problem. Teraz jest problem. 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Boże, Boże, Bożenko.
Zastanawiam.
Dlaczego, dlaczego, dlaczego? Dlaczego zrobiłaś to? Dlaczego to zrobiłaś?
Za dziki ostępy.
Tak, moi drodzy. Nic tu nie...
Węże.
Nie!
To muszą być węże.
Nie! No normalnie nie! No normalnie nie. No kuźwa nie. No po prostu nie.
Zastanawiam się.
No, kurwa nie. No, nie.
Czas na nikogo nie czeka.
Ludzie! Ten odcinek zasponsorował mu po prostu mega fuksior. Mega fuksior. Dobra, mimo wszystko, moi drodzy, musimy się podnieść. Musimy się podnieść. Musimy do góry mężnie. Moi drodzy, mega, mega, to by było dobre, ale zrobimy tak. Zrobimy tak, że bociana dzisiaj szpak. Boom! Headshot! Tutaj mamy Maeksnę. Maeksna jest zawsze spoko, moi kochani. Boom! O!
Trzeba gdzieś pomajstrować?
No ja myślę, że trzeba. Sprawdźmy teraz tak, to 2, 1, dobra, rzucimy. Rzucimy tak, rzucimy tak.
Gotowe.
No i będzie spoko. Moim zdaniem będzie spoczko. Rzuciliśmy konkretną kartę. Możemy teraz ściągać. O, właśnie o tym mówię, moi drodzy. Tylko musimy na twarz wziąć to. Wiecie o tym, że musimy to na twarz wziąć? Czy wy o tym w ogóle wiecie, że ja to muszę wziąć na twarz? Ja to muszę wziąć na twarz.
Moje oczy są otwarte. Gotowe.
Że mu czołga dało? To ja nie wiem. To ja nie wiem, co za tym stoi. To jest jakaś grubsza zabawa. Grubsza afera z tym jest. Wagbana dostanie na 100%. Nie no, naprawdę, jeśli... Bo jak ja przegram prawdopodobnie, ale próbujemy. Jeśli przegram, to naprawdę te dwie 7 na 7 karty to było coś po prostu... Psz. Mhm. Super. Super agonia, Bulwo.
Pożoga!
Zadziwię ostępy. Oczywiście.
O matko, co ja zrobiłem teraz? Ale ja jestem kuźwa dzisiaj jakiś nienormalny. Ja jestem jakiś nienormalny dzisiaj. Co ja robię? Co ja kuźwa robię? Powiedzcie mi. Nie wiem. Nie wiem, co ja dzisiaj robię.
Oczywiście.
Mogłem mu go zabić tym, nie, bonkol.
Zadziwię ostępy. Na nikogo nie czeka.
Sprawdźmy to, mamy 9 życia. Czy ja będę mokry? No, prawdopodobnie. Mogłem go zabić normalnie tym. Ach, kurde. Pingiem. To jest po prostu scarification, modification, moi drodzy. Także zobaczymy, co tam... O! Super. Super bulwo.
Gotowe.
Zmocnifikacja, moi drodzy. Zmocnifikacja teraz, kurde, dawać. Proszę, zostań, zostań tu, nie swajpuj, nie swajpuj. Nein, keine swipen. Nic nie rób takiego. Moi drodzy, mamy szansę. Mamy szansę, mamy szansę. No, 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 tylko nie prowokacja. Brawo. Milion kart w deku. Wybierałem sobie agonię. <laughs>
Gotowe.
Kurde, nie wierzę w to, nie no, dostałem takie gówno do ręki, grabarza. Dostałem grabarza do ręki. O matko, jeszcze te bijemy.
Mogę tak se łowić cały dzień.
Snax dostajesz...
Patrzcie, co on mi zrobił. On mi zrobił BMA. No nie wierzę w to. On mi nie chce dać przegrać.
Wierzę!
Kurde. No nie, no nie. Co? Nie, no naprawdę. Uwaga, atakuje!
Za dzikie ostępy. Nie mogę tego zrobić.
Nie wzięło. Skopiował. Moi drodzy, kurde, Nat to po prostu zrobił. Nat po prostu zrobił tutaj całą grę. Wow! Wow! Wow, to combo!
Dobre zagranie.
Dobra, kuźwa, jesteś taki frajer.
Uderzyć. Za dzikie ostępy.
<laughs> Nie, no to jest chamskie, to jest jak takie okopanie leżącego, nie no. Tak się nie powinno robić. Moim zdaniem tego nie powinno się tak robić. Nawet nie komentuję tego. Nawet tego nie komentuję. Uwaga, używam czaru!
Dobre zagranie. Gotowe.
Kopiącego się nie leży. No, kopiącego się nie leży, no. Leżanie kopiącego. Leżanie kopiącego. Snax, ty trollu. Skończ to. Skończ to. Ha! Ja już to sam zakończę.
Ach. Dobra. I przywróciłbym ci 30 HP. Dobra, moi drodzy, tyle w tych pojedynkach. Dziękuję bardzo za kolejne oglądanie, także na YouTubie ten materiał ląduje. No i cóż, jak widzicie, Snax, no jest to taki troll, no. Jak na razie, jak wam powiem, jak przegrywałem ze Snaxem pierwsze pojedynki, to tak teraz ja przegrywam z nim. I smutno się robi. Dobra, na razie.